Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj również motoryzacyjnie, ale całkowicie odmiennie jak do tej pory, bo zawsze do tej pory były samochody, czasami przeplatały się motocykle. Dzisiaj ciągnik, ciągnik rolniczy Ursus C330. Dostałem informację, że jest pewien ciągnik, którego można byłoby odrestaurować, zrobić z nim coś fajnego, żeby go uruchomić i żeby mógł dalej służyć przez kilkadziesiąt następnych lat. Jak wiecie, takie ciągniki typu Ursus 330 czy Ursus 360 to są niezniszczalne maszyny i do dnia dzisiejszego są drogie. Dzisiaj zobaczymy, jak on wygląda. Dzisiaj zobaczymy, czy odpali, a w następnych odcinkach będziemy zmieniali jego wygląd, więc koniecznie tutaj w komentarzu pod filmem piszcie, jaki byście chcieli, żeby miał kolor, ponieważ niekoniecznie musi być czerwony czy żółty. Poddajcie jakieś pomysły, co by z tym ciągnikiem można było zrobić, bo ja dzisiaj dosłownie wrzucam szybciutko ten film i dzisiaj też będę szybciutko czytał komentarze pod tym filmem i dzisiaj na moim Instagramie Leszko Moto TV będzie bardzo dużo relacji z tego i bardzo dużo pytań do Was, bo chciałbym ten ciągnik zrobić wspólnie z Wami. Dzisiaj Ursus C330. Chodźcie, zobaczymy, jak on wygląda. Jak widzę takie rzeczy i takie klimaty, to już wiem, że będzie dobrze. Widzę tu jakiś pierwszy w ogóle, to jest chyba kosiarka, ciągnik do koszenia trawy, ale dzisiaj się tym akurat się nie będę zajmował, bo to akurat nie o nim dzisiaj film, ale to, co stoi tutaj pod tą plandeką, to jest bohater naszego odcinka. I bardzo chętnie zobaczę, jak to wygląda. Jaki on w ogóle ma kolor? Czy on jest seryjnie żółty czy czerwony? Poczekajcie sekundkę. Rachu ciachu. Zabezpieczony przed wiatrem. Taki ma swój pseudogarażyk. Pokaż kolor, bo to ważne. Żółty błotnik. Żółty błotnik, czerwona maska. Panie, on taki w nie najgorszym stanie chyba. Silnik taki nie bardzo jakiś brudny. Dobra. Ściągam to wszystko, żeby zobaczyć, bo już się nie mogę doczekać. Proszę, ja was. Proszę bardzo, jest. To chyba nie oryginalne, bo to powinno być jasne. Ta czerwień też to nie jest taka oryginalna, chyba ktoś już coś tu robił. Oponki, przejdą przegląd. Czy w ciągnikach w ogóle ktoś zwraca uwagę na opony? Te pojazdy jeżdżą gdzieś tam po polach. Więc ogólnie, jeżeli chodzi o oponki, to zawsze pamiętam, że one jak były nowe, to ok, ale później już coraz większe problemy z ogumieniem. Proszę pana, jakaś nowoczesna sytuacja, alternator wjechał. Coś tu z instalacją pogrzebane. O, wymienione końcówki drążków. Panie, to nowy ciągnik w ogóle jest. O kurde.
No to dobrze mówili, że proszę pana, wystarczy tylko troszeczkę odremoncić. Normalnie. Popatrz, co jest. Nie no, hicior. Ja właśnie chciałem o tym powiedzieć, a to już tutaj jest zamontowane i nowe siodełko. To ogólnie na tym nie wolno jeździć w ogóle po ulicach, w ogóle bez szans, bo to BHP nie puszcza, ale dawniej takie siodełka były zawsze, tylko takie strasznie poniszczone, a tu jest normalnie nowe. Zrobione nie wiem z czego, z sanek, czy to takie... Wygląda jakby dedykowane do tej maszyny. O, kolega przyszedł. Hej, cześć. Będę miał pomocnika. Rura wydechowa. Hehe, to trochę tak wygląda jak tłumik z dużego Fiata. Trochę wygląda może jak z jakiegoś motocykla, jakby poucinać tej rurki. Bo też tak to wygląda i to chyba powinno być tu w tym miejscu. Coś mi się wydaje. Ty, nowa rura w ogóle. Ty, no tu będzie dużo prezentów, ja zauważyłem. I co? Jest tam kto? Hu, hu. Coś tam jest. Dobra, ciekawe po co. A, słoik po to, żeby się nie lało. C330, czyli tutaj dwulitrowy diesel, dwucylindrowy o mocy 30 koni. Chyba tak. Nie mam pewności, nie jestem specjalistą od Ursusów i od ciągników, ale od razu muszę wam powiedzieć, że 1990 rok, to takie czasy jeszcze 1900, to może źle brzmi, ale wtedy miałem 10 lat i pamiętam, kiedy jeździłem na wieś. Po prostu, bo jako dziecko, wiecie, na wsi to były najlepsze wakacje, chociaż nigdy nie miałem rodziny takiej stricte na wsi, która miała gospodarkę, rolę i jakieś tam maszyny i zwierzęta, tylko ja zawsze jako taki wakacyjny urlopowicz z rodzicami, a najczęściej z babcią, jeździłem i po prostu chodziłem do sąsiadów, rozumiecie, do sąsiadów, do obcych ludzi. Poznałem ich i potem już tam chodziłem. Mieli fajne gospodarstwo, mieli zwierzęta, jako dziecko mnie to strasznie interesowało. I pamiętam wtedy, 90 rok, zamienili, bo takie wtedy się robiło tak bardzo nowocześnie. I zamieniali wszyscy z konia na traktory. I właśnie sąsiad kupił traktor, taki właśnie czerwony Ursus C330. I słuchajcie, nikt tam na wsi nie miał prawa jazdy, po prostu go kupili, bo to chyba nawet nie wiem, czy wtedy było potrzebne. Na pewno było, tylko że wtedy tak ludzie nie zwracali uwagi. I ja pamiętam jako dziesięcioletnie dziecko, jako pierwszy docierałem ten ciągnik, jeździłem nim w żniwa. Pamiętam na stojąco, czekajcie, jeszcze jedna rurka. Pamiętam na stojąco, musiałem hamować i zmieniać biegi kolanami, bo było ciężko, ale to wtedy była nówka. W trakcie następnego odcinka pokażę wam zdjęcie, bo gdzieś jakieś zachowało mi się jedno papierowe lub może dwa, kiedy jadę tym ciągnikiem z taką wielką kupą siana. Wtedy nie zdawałem sobie sprawy jako dziecko z zagrożenia, po prostu kazali jechać, to jechałem. Od pierwszego razu, od pierwszego odpalenia, pamiętam, się go odpalało gdzieś tutaj, od pierwszego odpalenia Jeździłem tym ciągnikiem bez najmniejszego problemu. Tutaj są, z tego co pamiętam, biegi polowe i szosowe, że on tak albo tuk, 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 tuk jedzie sobie gdzieś tam w polu, albo jak tam przerzucisz na te szosowe, to tuk, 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 tuk i tak jedzie chyba ze 25 na godzinę, ale jedzie. I słuchajcie, to było mega turbo fajne przeżycie, bo z tego co pamiętam, to ten ciągnik był czerwony, tak jak powiedziałem na początku, w innym troszkę odcieniu, takim bardziej żywym, to jest chyba coś pomalowane. Tutaj wszystko było szare i on był taki wtedy nowy, miał koła takie kremowe, był taki po prostu piękny. I właśnie z tego ciągnika chciałbym zrobić taki ciągnik, ale tak jak powiedziałem Wam na początku, piszcie w komentarzu, jaki byście chcieli kolor i jakie malowanie, bo troszeczkę może by to trzeba było stuningować i na przykład przerobić go na Lamborghini. Bo nie wiem, czy wiecie, że Lamborghini to nie tylko Aventador i Huracan, ale w większości przypadków to ciągniki. I one są w fajnych malowaniach, czasami są białe, czasami są niebieskie, jakieś czasami szare, nie wiadomo jakie. Ale na przykład, osobiście jeżeli chodzi o ciągniki, mi najbardziej podobają się ciągniki marki John Deere. One są żółto-zielone, więc ja tutaj nie podpowiadam, ale bardzo bym chciał się skierować właśnie chyba ku temu kolorowi, ponieważ może to być czerwone i to może być kremowe, może to być żółte, to kremowe, może to być żółte, niebieskie, bo też taki limited edition chyba wychodziło. Czasami nawet chyba oryginalnie wychodziły zielone, ale jakbym przerobił Ursusa na John Deere'a, to wtedy by to chyba ładnie wyglądało. Tak więc zobaczcie, no tak to pięknie wygląda. Teraz co? Spróbujemy to odpalić. Z tego co ja widzę, to tu naprawdę remontów było dosyć sporo i ja myślę, że to jest na chodzie do tego stopnia, że pali na tak. I umyć cały, podjąć decyzję, na jaki kolor maluję. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę po kluczyk. Kluczyk załatwiony i tutaj mój pomocnik, przyjaciel przyszedł właśnie. Raz rzuciłem, słuchajcie, raz. I to już <laughs> chyba będę miał, przez 2 dni nie będę miał spokoju. No co zrobić? No i patrz. <laughs> Nieśmiertelny. Dobra. Kluczyk jest. Kluczyk wygląda całkowicie jak nowy. Tutaj gdzieś sobie zaglądam, patrzę, chyba całkowicie nowa instalacja. Tutaj jest stacyjka do odpalania. Ja mówiłem, że z tej strony, ale to jednak jest z tej strony. Po tylu latach nie zapamiętałem. Luz. No zobaczymy. Myślę, że jak on jest w takim stanie, widać, że ktoś coś tutaj robił, coś ktoś gdzieś tutaj domontował. Tutaj światełko. No dobra, jeszcze raz. Niekończąca się opowieść to będzie, to jest 100% pewne. Tutaj jak światła dobrze wyglądają. Jest ten alternator, tutaj jakieś nowe śruby, nowy filtr, tutaj jakieś przewody. No zadbana maszyna. Wsiadam. O, proszę, tutaj, a, bo dobra, bo tu jest ciśnienie podciągnięte do filtra olejowego, żeby ktoś tutaj sobie sprawdzał ciśnienie oleju. Tego w Ursusach nie było. Poczekaj, młody, zaraz do ciebie tam podskoczę. Musisz poczekać chwilę z tą gumową zabawką, bo ja wsiadam na ciągnik. I to takie, słuchajcie, To w ten fotel na takiej pseudosprężynie. Dobra, czy ja pamiętam, jak się to robiło? 90, a teraz jest 2024. Ludzie kochani, 34 lata temu. No. Uwaga, coś będzie. Kontrolki się zaświeciły, ciśnienie oleju jest. Wszystko jest jak trzeba. Jedynka, dwójka i tu jest nawet jeszcze trójka. Nie pamiętam do czego, ale już sprawdzam. Rachu, ciachu. I teraz? Jakoś tak, że trzeba coś delikatnie tu chyba podgrzać. Tu powinno się to zaświecić. Sprawdzam, czy się zaświeci. Delikatnie. Czekajcie. Ej, ej, chciałem tylko podgrzać, a już idzie. Ej, za bardzo. O, jest, dobra, uwaga, uwaga. I teraz może troszkę z gazem. Idziemy na pierwszy raz. Człowieku! To jest ten klimat właśnie. Nie mam ciśnienia oleju. Zobaczcie. Jest zero. No troszeczkę ponad zero. Jest stary olej, więc dopóki to wszystko tam się nie rozgrzeje, nie rozrusza, no to jest kłopocik, więc trzeba będzie mu zrobić, a zrobimy oczywiście płukankę, wlejemy nowy olej, zobaczymy, czy da się odremontować i odratować ciągnik, ale panie kolego, prosimy o założenie układu wydechowego, bo trochę głośno. O, proszę od razu ciszej. Ale ten dźwięk! Kto nie jeździł, ten w życiu nie będzie wiedział, o co chodzi. Ciśnienie oleju mi wzrasta, ale i tak jest mało.
O, to co to? Luz na kierownicy są.
Sprawdzamy. No nie ma.
Trzymaj.
To jest delikatnie bardzo.
Ja jak chodziłem na kurs, to mi kazali przystawić rękę i okiem sobie zobaczyć, czy jak się, żeby tylko taki był luz.
Na szerokość ręki.
Szerokość dłoni, nie?
I wtedy jest nowy.
Wtedy jest doprowadzony, a tu prawie nie ma wcale, nie? A kurwa na egzaminie jak obraciłem, to ja pierdolę, to był taki.
No nie no.
No.
No tak pamiętam właśnie, że dawniej to się tak właśnie kierowało.
No.
Ale tutaj to jest nowe, bo taki luz tutaj na kierownicy automatycznie zobaczcie, że się koła nie ruszają, bo kierownica tutaj pociąga za przekładnię, przekładnia pociąga za te drążki, a ona pociąga za koła. I tutaj teraz w momencie, kiedy już jest ten ruch taki troszkę większy, to zobaczcie, że się koła normalnie kręcą. W ciągnikach jest to niespotykane lub jeżeli spotykane, to bardzo rzadko. Nie, no muszę wykonać pierwszą jazdę chociażby 5 metrów do przodu. Pamiętam, że to chyba było w lewo i w dół. O, bo tym się łatwo jeździ. To nie zgaśnie przy ruszaniu nigdy.
Pojechał. Ram, pa, pa, pa. Halo, halo. Tak, dokładnie, no. Tutaj słuchajcie, migacze, lewo, prawo, jedziesz sobie po prostu normalnie, cyk, cyk, hamulce. Hamulec jest rozłączany, bo tutaj sobie tą zapadkę przekładasz i masz lewą, prawą stronę hamujesz. Dziwne, no ale tak to wtedy wymyślili. Może do czegoś to było potrzebne. Niekoniecznie wiem do czego. Może do jakichś prac w polu, że jedno koło na przykład mogłeś zahamować, a drugim jechać, czyli no, mógłby się ciągnik wtedy obrócić jak czołg, czyli jak gdyby w miejscu jedno koło stoi, drugie napędza, ale ogólnie słuchajcie, przecież ta maszyna jest w dobrym stanie, więc warto to odrestaurować, bo no jak sami widzicie, jest ok. No, muszę zgasić światła, już wyczerpię akumulator. Stacyjka to powiem Ci taka, no słowo honoru, kręci się razem z kluczykiem. Poczekajcie, jeszcze sobie pooglądamy, bo tak jak mówię, nie jestem specjalistą od ciągników, po prostu będę mówił to, co widzę, bo budowa ogólnie takiej maszyny to całkiem prosta konstrukcja. Nawet widzę, że jest klakson i pewnie nawet może działa. Jest! Proszę. Człowieku, jaki głośny. Normalnie można jechać na ulicę i trąbić na inne samochody. Tutaj nie pamiętam, do czego służyły te rzeczy, ale one służyły na pewno do hydrauliki. Poza tym tutaj jest ta pompa cała hydrauliczna, jakiś rozdzielnik, przekaźnik. I to tutaj działało z tymi oto tutaj urządzeniami, więc to się podnosiło do góry, tutaj gdzieś tam na bok, coś gdzieś, to dosyć przydatne rzeczy są, jeżeli zapinamy tu różnego rodzaju jakieś urządzenia. Tutaj podpinamy jakieś tam, nie wiem, nie pamiętam, co tu się już podpinało, jakieś pewnie snopowiązałki, czy jakieś takie rzeczy, bo tutaj ten wałek kręci się razem z silnikiem, automatycznie pokręca maszyną, która jest z tyłu, ona tam rusza, coś tam robi. Tutaj widzę jakieś chyba nieoryginalne, przyspawane zbrojeniowe druty. Coś tu musiało być, jest przeróbka z jednej i z drugiej strony. To nie jest oryginalne, ale jeżeli działa, to znaczy, że tak miało być. Tutaj zapinaliśmy normalnie jakieś tam wozy, różne inne rzeczy, po prostu tutaj dyszlem i tutaj powinien być ten klin taki. Do tego tutaj też to się chyba, z tego co pamiętam, gdzieś unosiło, czy tam kręciło na boki. Nie wiem, wszystko sobie to jakoś przypomnę, a jak nie, to się po prostu podpytam. Co tu jest, siła? Jakim cudem siła? Do kogo tą siłę? Gdzie, co? Nie wiem, o co tu chodzi, jak siła? Kto jej robi ten prąd? Nie pamiętam. Tutaj filtr powietrza. Ja nie wiem, czy ktokolwiek kiedyś w życiu dawniej zwracał na to uwagę, bo z tego co pamiętam dawniej to nawet oleju nigdy nikt nie wymieniał. Tutaj jakaś taka była skrzyneczka na narzędzia lub jakieś drobne takie rzeczy, które potrzebowałeś mieć podczas jazdy. Tutaj okienko rewizyjne. To chyba zaślepka powinna być, ale jest wyciągnięta. Tutaj pompa wtryskowa.
<laughs> Ogólnie tutaj konstrukcja, wiecie, dwa przewody, bo dwa cylindry, wtrysk, to są rzeczy ogólnie niezamordowywalne, bo to się chyba nigdy nie psuje, bo z tego jak widzicie różne ciągniki, to one praktycznie zawsze jeżdżą i one praktycznie zawsze odpalają. No konstrukcja tak prosta, że jakby do dnia dzisiejszego to w motoryzacji w samochodach było, to byście nie jeździli nigdy do mechaników. Wentylator metalowy na sztywno połączony tutaj na pasku, bo on się będzie kręcił zawsze. No chyba że się pasek urwie, no to wtedy nie. Ale tutaj się nic nie zniszczy, jest chłodnica. Widzę, że ktoś chyba jakiś wąż od wody wymieniał. Jest to super zadbana maszyna w ogóle. Ją tylko trzeba jak gdyby odrestaurować i zreanimować od strony wizualnej. Ja osobiście powiem Wam, że chciałbym, żeby był czerwono-kremowy, tylko że to już jest taki po prostu oblatany temat. Coś bym tutaj zmienił. Jak wiecie, zawsze lubię coś pozmieniać po swojemu, więc tutaj bym coś pozmieniał po swojemu i dalej będę się upierał przy tym, że John Deere mi się podobają. Jakby przerobić Ursusa na John Deere'a, to tylko czy warto przerabiać coś na coś? Nie lepiej zostawić w oryginale? Wiem, że będzie bardzo dużo komentarzy i wszyscy będą pisali, żeby zostawić w oryginale, ale no muszę się zastanowić. Te odważniki dociążające przód, bo tak naprawdę w gruncie rzeczy to ma 30 koni, ale potrafi dobrze pracować w polu i w momencie, kiedy tam coś bardzo byłoby ciężko z przodu, no to to jest w stanie podnieść tutaj ten przód. Oczywiście były 60, one były dużo mocniejsze od tego. Jak ktoś miał jakieś wielkie gospodarstwo, to bardziej oczywiście przydałaby się 60, ale ta 30, no ja wam powiem, to produkowane od 60. lub 70. lat i to do dnia dzisiejszego jeździ. Popatrzcie, ile to ma lat. Ale tutaj ktoś już coś dubał, no bo tak, to jest żółte, to jest niebieskie, to jest czarne, to jest jakieś takie czerwono-podobne. Tutaj tego to nie pamiętam, to jest chyba jakaś coś dorobione, poza tym też tak wygląda. Tutaj normalnie chyba było, z tego co pamiętam, koło zaraz pod błotnikiem. No i bywały czasami szoferki, ale taki z szoferką oczywiście, że lepiej pracować dziś, kiedy deszcz pada, ale ogólnie taki bez szoferki jest ładniejszy. Piszcie w komentarzu, na jaki kolor malujemy. A ja jadę do sklepu pokupować wszystkie potrzebne elementy, które będą mi potrzebne do odrestaurowania tegoż oto urządzenia. Ja jak zawsze jestem dobrej myśli, wydaje mi się, że wyjdzie ładnie. No i najważniejsze co? Pomalujemy wałkiem. Ale jeżeli Wam się ten ciągnik spodoba, to nie jest koniec tej przygody i tej historii, ponieważ całkiem niedaleko, bo dosłownie kilkadziesiąt metrów dalej stoi coś takiego. Ursus C330 w kolorze żółtym i ten tutaj chyba raczej stąd już nie wyjedzie. Aczkolwiek, no słuchajcie, tamten w idealnym stanie w porównaniu do tego. Ale gdyby to uruchomić, no to to mi się coraz bardziej zaczyna podobać. Bo tutaj już krzaki sobie rosną przez niego. On to na pewno nie był jeżdżony bardzo długo. Uwaga, próbuję tutaj sobie na niego wskoczyć.
No cóż wam powiem, no bardzo podobny, tylko troszkę bardziej zaniedbany. Ale w sumie nie jest najgorzej. Czy ten ma tutaj te siłowniki w sumie? O, ty, poczekajcie, bo tutaj te siłowniki jeszcze są do ruszania tamtymi rzeczami i w tamtym tego nie ma. Albo nie zauważyłem, zaraz wrócę. No ten też nie jest zły, tylko że taki mocno turbo przyniedbany. Pokaż go tutaj szybciutko. Dwa akumulatory, proszę ja ciebie. Coś tu się będzie działo. Popatrzcie, jakie narzędzie znalazłem. Mało kto z młodych ludzi będzie wiedział, co to jest, aczkolwiek no już teraz troszeczkę można po kształcie poznać. To jest narzędzie do żniw. Dawniej tym się rozpoczynało robienie chleba. Na przykład. Lub jakiś tam bułek. Dawniej chyba bułek nie robili. To jest kosa. Tak, to się tak sz, sz, i potem szła cała wieś, zbierała za panem koszącym. Zbierała sobie tą słomę, wiązała w snopki. Ja ogólnie tamtym ciągnikiem, jak jeździłem na wsi, to właśnie tak przerobili kosiarkę konną na traktorową. I właśnie ja jechałem jako kierowca. Z tyłu siedział tylko jeden z panów, zgarniał skoszone zboże i ludzie z tyłu szli, wiązali w snopki, stawiali w takie kopce, potem się to jeździło zbierać. Powiem wam, że takie mega super czasy, tak to mega dobrze wspominam, że wspomnijcie teraz moje słowa, że jeszcze za chwilę, całkiem za niedługo, ludzie będą płacić za to, żeby mogli pojechać do takiego miejsca specjalnie stworzonego i spróbować robić takie rzeczy, jak ludzie całkiem jeszcze niedawno, bo jakieś 20 parę, 30 lat temu. Czyli ludzie będą prawdopodobnie płacić za to, żeby uczestniczyć w żniwach, żeby zobaczyć, jak to było. I to będą takie pewnie ośrodki, jak teraźniejsze skanseny, gdzie sobie jedziesz i jesteś w stanie zobaczyć, jak wyglądało dawne łóżko z siennikiem, jak wyglądał dom taki obielony dookoła, bo dawniej domy były przeważnie białe albo błękitne, jak wyglądał dach ze słomy, strzechą kryty, tak się to nazywało, jak to się paliło w piecu, jak się chodziło w domu po klepisku, a nie po żadnej podłodze. Po prostu to było fajne. Jak doiło się krowy prosto do kanki z mlekiem, potem tylko przez jakąś pieluchę i prosto do picia. No ogólnie masło się robiło samemu w domu, chleb się samemu piekło w domu, tam były jajka, było mięso, bo były zwierzęta, robiło się wędliny raz na jakiś czas. Po prostu słuchajcie, no uważam, że to były mega turbo fajne, ciekawe czasy. Wiadomo, teraz jest turbo wygodniej, bo idziesz do sklepu, przynosisz, kupujesz i masz wszystko załatwione. Jedziesz sobie na all inclusive do basenu i od samego rana idziesz po darmowe drinki, ale takie wakacje na prawdziwej wsi, gdzie było od rana do nocy non-stop coś do zrobienia przez 31 dni w miesiącu, przez 365 dni w roku, bo na wsi w takim gospodarstwie nie ma przerwy ani jednego dnia, bo zwierzęta nie będą czekać. Przyroda też nie będzie czekała, natura też nie będzie czekała, więc to musi się cały czas dziać. Więc słuchajcie, takie wakacje, najlepsze wakacje w życiu.
No ja dużo różnych wakacji pamiętam, ale tamte pamiętam najbardziej, a przecież to było już ponad 30 lat temu. Nie, no ten jest dobry. Ale powiem wam, że ten wizualnie bardziej chyba jest w oryginale od tego czerwonego. Ponieważ właśnie ta atrapa przednia jest jasna, on jest cały żółty, jednokolorowy. Ma nawet jeszcze oryginalną naklejkę na filtrze powietrza, bo ta oryginalna naklejka tutaj była, ta niebieska. Ta obudowa filtra, powiedziałbym nawet, że jest w ładniejszym stanie niż tamta, bo tamta była już malowana. I to jest chyba jakiś taki full oryginał. No tylko że stoi w krzakach, troszeczkę, w pokrzywach. Tak więc słuchajcie, szybciutki odcinek i tak pewnie trwa z 15-20 minut. Jadę w tym momencie do sklepu zrobić zakupy do tego, żeby spróbować ten ciągnik doprowadzić do takiego wizualnego, ładnego stanu. Piszcie koniecznie w komentarzu, czy w ogóle Wam się podoba taki odcinek o takim oto pojeździe i piszcie, jaki kolor robić. No i wpadajcie na Instagrama, bo na Instagramie to będzie tak bardzo, bardzo na żywo, bo będziemy to po prostu robić natychmiast, więc jeżeli oglądasz ten odcinek po prostu dzisiaj, no to jesteśmy na bieżąco, bo to się wtedy, kiedy ty oglądasz, to się dzieje. Jak już to będziesz oglądał jutro, pojutrze czy za tydzień, to po prostu tylko z czystej ciekawości i to znaczy, że tutaj już się wydarzyło. Jedziemy do sklepu.